Czym jest rak? Rak powstaje w naszych komórkach. Komórki tworzą narządy i tkanki naszego ciała. Każda komórka posiada centrum sterowania zwane jądrem. Jądro otrzymuje sygnały z organizmu, które mówią, kiedy komórka powinna się dzielić i rosnąć, a kiedy powinna przestać. Następnie jądro mówi komórce, co ma robić. Zazwyczaj komórki dzielą się w kontrolowany sposób, tworząc nowe komórki. Gdy komórka nie jest już potrzebna lub nie może być naprawiona, otrzymuje sygnał, by przestać działać i umiera. Czasami sygnały są błędne i komórka ulega zniekształceniu. Komórki dzielą się dalej i tworzą więcej zmutowanych komórek. Komórki te tworzą guzek, zwany nowotworem. Nie wszystkie guzki są rakiem. Lekarze mogą pobrać kilka komórek z guzka. Zabieg ten nazywa się biopsją. Obejrzą komórki pod mikroskopem i sprawdzą, czy guzek jest rakiem, czy nie. Rozmawiając o raku, warto wiedzieć co nieco o układzie limfatycznym. Czym jest układ limfatyczny? Układ limfatyczny pomaga chronić nas przed infekcjami i chorobami. Jest on częścią układu odpornościowego. Składa się z grup węzłów chłonnych w całym ciele. Nazywane są one również gruczołami i połączone są cienkimi kanalikami. Odfiltrowują one zarazki i choroby. Podczas infekcji węzły chłonne często puchną, ponieważ starają się ją zwalczyć. Czasami komórki nowotworowe przemieszczają się z miejsca, w którym rozpoczął się proces nowotworowy, do innych części organizmu. Mogą one podróżować za pomocą układu limfatycznego lub krwi. Kiedy komórki docierają do innej części ciała, zaczynają rosnąć i tworzą kolejny guz. Coraz lepiej radzimy sobie z wykrywaniem i leczeniem raka, a wiele osób z rakiem udaje się wyleczyć. Nawet jeśli raka nie można wyleczyć, często można go kontrolować za pomocą leczenia. Lekarz lub pielęgniarka porozmawiają z Państwem na ten temat. Macmillan Cancer Support. Aby uzyskać informacje, pomoc lub po prostu porozmawiać, zadzwoń pod numer 0808 808 00 00 lub odwiedź stronę internetową macmillan.org.uk.